Droga Roosevelta do wojny. Geneza wojny z 1939 roku. Tajne dokumenty z europejskich archiwów, opublikowane przez Komisję Archiwalną Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Niniejszy zbiór zawiera 33 dyplomatyczne raporty i zapisy pochodzące z francuskich, polskich, belgijskich i innych materiałów dokumentalnych, które znalazły się w posiadaniu Niemiec, a które umożliwiają wgląd w motywy, metody i cele polityki zagranicznej prezydenta Roosevelta. Zbiór obejmuje przede wszystkim okres od jesieni 1937 roku, kiedy to prezydent Stanów Zjednoczonych przemówieniem kwarantannowym w Chicago rozpoczął zdecydowaną politykę wojenną, aż po upadek Francji, który latem 1940 roku doprowadził do zakończenia pierwszej fazy polityki wojennej Roosevelta. Dokumenty numer 15, 17, 18 i 21 znane są z Białej Księgi numer 3, polskie dokumenty dotyczące historii poprzedzającej wojnę, wydanej przez Ministerstwo Spraw Zagranicznych w 1940 roku. Fragmenty niektórych innych dokumentów zostały już opublikowane w prasie codziennej. W zarysie dokonano analizy i częściowo zacytowano także inne dodatkowe materiały, w przypadku których pełne przytoczenie treści wykraczałoby jednak poza dany temat. Potęga spisku i potęga niemocy. Stany Zjednoczone robią obecnie wszystko, by powstrzymać erozję mitu. Mitu imperium. Wszechwładnego nadzorcy. Wszechobecnego i wszechmocnego strażnika, który karze i nagradza, pochwala i gani. Waszyngton w istocie pogodził się z tym, że tworzony, wykuwany w pocie czoła i zalewie krwi nowy porządek światowy będzie oparty na wielu ośrodkach dominujących w swoich regionach. Ta regionalizacja globalizacji ma charakter obiektywny i proces ten jest nie do powstrzymania. Można go przedłużyć, co USA właśnie czynią. Tym niemniej elity amerykańskie przyjęły do wiadomości, że nie da się go zatrzymać zupełnie i iluzji hegemonii nie da się dłużej utrzymać. Pozostają więc negocjacje i wysiłki, by zająć jak najlepszą pozycję na grzędzie równoprawnych mocarstw. I to się dzieje na naszych oczach. Roku pańskiego 2023 hartuje się stal. Widzimy nowe świata tworzenie. Cała Eurazja wraz z Afryką to w optyce Pentagonu jedno wspólne pole bitwy, One Singular Battlefield. Tak jest ono postrzegane przez tamtejszych planistów. Nie jest to rzecz nowa. Stany Zjednoczone planowały swoje działania w ten sposób już podczas II wojny światowej, określając jeden teatr wojenny za pomocą dwóch scen – Atlantyku Europy oraz Pacyfiku Azji.
Z punktu widzenia budowy stref nadzoru nie ma żadnej wręcz różnicy między rokiem 1941 i rokiem 2023. W obu okresach, to jest podczas II wojny światowej oraz rozpoczętej nad Dnieprem III wojny światowej, kluczem do sukcesu jest zdobycie dominacji nad Półwyspem Europejskim oraz nad Chinami, czyli Azją. Do zdobycia przewagi nad Chinami oraz do kontrolowania ich najpierw potrzebne jest wyjaśnienie sytuacji na Półwyspie Europejskim, a konkretnie zniszczenie Rosji. Do zniszczenia Rosji potrzebne jest użycie przeciwko niej jako narzędzia tarana, Ukrainy. Amerykanie rozpoczęli ten proces, jak wiadomo, w 2004 roku, kiedy skonstruowali nad Dnieprem wrzutkę strategiczną, dywersyjny pierwszy Majdan, którego drugą odsłonę widzieliśmy w latach 13-14. Teraz zaś trwa brutalne wypychanie Rosji za Ural, poprzez m.in. uczynienie z Bałtyku i Morza Czarnego wewnętrznych mórz NATO. Trwa próba załamania Rosji od środka za pomocą sankcji, próba wywoływania buntu Rosjan przeciw władzy. Wszystkie te działania skazane są na niepowodzenie. Rosja nie tylko przetrwa te zmagania, ale wyjdzie z nich mocniejsza i to ona będzie stawiała warunki, które będą musiały być przyjęte przez Waszyngton. Rosyjsko-chińska deklaracja sojusznicza z 4 lutego 2022 roku oraz oświadczenia obu stron po wizycie prezydenta Xi w Moskwie w marcu 2023 roku wyraźnie sygnalizują brak zgody obu partnerów na unilateralne, gangsterskie poczynania USA na świecie oraz wolę oporu. Pekin i Moskwa nie tylko stoją na czele globalnej większości, globalnego wolnego świata, nie tylko przyjęły wyzwanie rzucone im przez Amerykę, ale sojusz ten, nieujęty po prawdzie w formie dokumentu, stabilizuje kruszejący w wyniku dywersyjnych działań USA dotychczasowy ład światowy. Pytaniem otwartym pozostaje dobór środków i cele Waszyngtonu w realizacji procesu rozpoczętego przez administrację prezydenta Bidena. Nad Potomakiem zdaje się, że widzą jego nieskuteczność. Sygnalizowałoby to amerykańskie wygaszanie i pauperyzację Europy. To jest właśnie słynne, zapowiadane już w 2020 roku przez Bidena Dark Winter dla Półwyspu Europejskiego. Dark Winter made by USA. Kasowanie potencjału gospodarczego Europy, niszczenie tutejszej konkurencji ekonomicznej w połączeniu z pompowaniem w nią niepotrzebnej amerykańskiej broni z zyskiem dla amerykańskiego przemysłu zbrojeniowego nie tyle ma rys neokolonialny, ile świadczy o tym, że Wall Street i Pentagon pogodziły się z tym, że Waszyngton skazany jest na osłabienie swoich wpływów politycznych na Półwyspie Europejskim. I w ślad za tą rejteradą, na większą skalę i brutalniejszą niż ta haniebna ucieczka z Afganistanu w lipcu 2021 roku, następuje palenie opuszczanych terytoriów. Dlaczego? Ponieważ USA robią wszystko, aby przyszła odbudowa potencjału Europy trwała jak najdłużej, jeśli ma ona stworzyć z Rosją i Chinami jedną wielką, antyamerykańską przestrzeń ekonomiczno-polityczno-wojskową.
Jeśli trzeba by było, to Pentagon gotów byłby nawet skazić nuklearnie najważniejsze miejsce dla szlaków lądowych łączących Cesarstwo Chińskie z Europą, mianowicie nasz region – Polskę, Białoruś i Ukrainę. Paradoksalnie, jeżeli elity amerykańskie chcą ratować słabnącą pozycję USA, muszą pokonać głównego wroga, wroga tkwiącego w nich samych, własną pychę oraz zjudaizowane wyobrażenia o własnej wyjątkowości. A to najtrudniejszy przeciwnik do pokonania. Pokonanie samego siebie jest zawsze najtrudniejsze. Elity nowojorsko-waszyngtońskie co prawda są wyjątkowo elastyczne. Zręcznie stosują mimikrę oraz potrafią improwizować. Tym niemniej pycha imperialna elit doprowadziła do upadku niejedno nawet najsilniejsze państwo. W najbliższym okresie, zwłaszcza w kontekście nadciągających listopadowych wyborów prezydenckich w Stanach Zjednoczonych w roku 24, z uwagą warto śledzić ewolucję polityki Waszyngtonu, a my, Polacy, szczególnie, ponieważ jeszcze bardziej odczujemy skutki tych wolt geopolitycznych USA, niestety na własnej skórze. Ukraińcy już poczuli. Niniejszy pasjonujący zbiór dokumentów odsłania wiele nieznanych lub mało znanych faktów z nieodległej przeszłości. Ujawnia tło zmagań o panowanie nad światem. Wszystko to nadal ma wpływ na naszą rzeczywistość. Do dziś ponosimy, zwłaszcza my, Polacy, konsekwencje zakulisowych działań opisanych w tym zbiorze. Pan Nikt, Gdynia, 31 marca 2023 roku. W 84. rocznicę udzielenia Polsce przez Anglię nic nieznaczących gwarancji niepodległości, a których to przyjęcie przez przedwojennych warszawskich renegatów stało się przyczyną naszej zagłady jesienią 1939 roku. Zagłady, z której nie wyszliśmy do dziś. Ambasador Polski w Waszyngtonie do polskiego ministra spraw zagranicznych. Raport. Waszyngton, 9 lutego 1938 roku. Tajne. W ubiegłym tygodniu w Departamencie Stanu rozmawiałem z sekretarzem Hullem i podsekretarzem Jamesem C. Dunnem na temat tak bardzo interesującej nas kwestii emigrantów. Z moich obserwacji wynika, że zainteresowanie wzrasta w miarę zajmowania się tą sprawą, która wymaga pomocy i rozwiązania na poziomie międzynarodowym. Kwestia ludnościowa w Polsce jest tu dobrze znana. Interesują się nią nie tylko czynniki państwowe, ale także organizacje społeczne, zwłaszcza żydowskie. Jeśli chodzi o aspekt żydowski, to obecnie jasne jest, że Żydzi zamieszkujący północno-wschodni obszar Europy, a zwłaszcza Polskę, są elementem niezasymilowanym przez wieki, który żyje własnym życiem z zachowaniem średniowiecznych tradycji, tworząc w ten sposób zapalne ognisko, z którym nie można sobie poradzić za pomocą zwykłych środków administracyjnych. Mogłem dostrzec w tych rozmowach, że potężne organizacje żydowskie w Stanach Zjednoczonych żyją w ciągłym i nieustannym strachu o los swoich rodaków w Europie, a ostatnie antysemickie posunięcia rządu Rumunii dolały oliwy do ognia.
Nacisk Żydów na prezydenta Roosevelta i na Departament Stanu staje się coraz silniejszy, zwłaszcza z uwagi na znaczenie uzyskania wyjazdu z kraju ze wsparciem dla Żydów zagrożonych w Niemczech, Polsce, Rumunii i innych państwach. Przy tym wsparciu należy oczywiście postawić znak zapytania, gdyż nie wiadomo, jaką formę miałoby ono przyjąć. Dziś jedynym hasłem przewodnim tego aktywnego wsparcia, zarówno u prezydenta Roosevelta, jak i w Departamencie Stanu oraz wśród organizacji żydowskich, jest przekonanie, że emigracja jest jedynym wyjściem z tej naglącej sytuacji. Trudności jednak się nawarstwiają i staje się coraz bardziej widoczne od momentu podjęcia praktycznej realizacji planu emigracji. Jest bowiem faktem, że żadne państwo nie chce przyjąć Żydów w dużej liczbie, z wyjątkiem Palestyny, która równocześnie jest poddawana dużej presji ze strony Wielkiej Brytanii. Nie można nawet z całkowitą pewnością liczyć na rzekome próby osiedlenia kilku rodzin na Madagaskarze, czy w Australii lub w mniejszych państwach Ameryki Południowej. Są to zdecydowanie zbyt małe liczby, aby mogły przynieść faktyczną pomoc dla całościowego problemu. W świetle podanych danych udało mi się w rozmowie z Hulem i Dunem ustalić, że Żydzi, którzy ulegają w tym momencie nastrojowi paniki, są obecnie prekursorami tworzenia nastroju wojennego, który ma pogrążyć cały świat w wojnie i doprowadzić do ogólnej katastrofy. Nastrój ten jest coraz bardziej widoczny. Podstawowym warunkiem jest podział świata na dwa wielkie bloki: faszystowski i demokratyczny. Do bloku faszystowskiego Żydzi oraz sprzymierzeni z nimi pośrednicy i pomocnicy zaliczają, oprócz Włoch, Niemiec i Rumunii, również inne państwa, wśród nich także Polskę. Do drugiego, strony demokratycznej, Anglię, Francję, Stany Zjednoczone i, na tym samym planie, również Rosję Sowiecką. Nawiasem mówiąc, przy określaniu tych demokratycznych państw Żydzi wprowadzili prawdziwy zamęt. Do jednego garnka wrzucili ideę demokracji i komunizmu, a przede wszystkim zatknęli sztandar żarliwej nienawiści do nazizmu. Wszystkie manifestacje wojenne w Hiszpanii, na Dalekim Wschodzie, ostatnie zmiany w Rumunii przypisuje się zbrodniczym wpływom nazizmu. Ta nienawiść prowadzi do wściekłości. Jest propagowana wszędzie i na każdym kroku. W sztukach teatralnych, w kinach, w prasie. Niemcy są przedstawieni jako naród żyjący pod wpływem arogancji Hitlera, który chce podbić cały świat i utopić całą ludzkość w morzu krwi. W rozmowach z przedstawicielami prasy żydowskiej wielokrotnie spotykałem się z nieugiętym i zdecydowanie prezentowanym stanowiskiem, że wojna jest nieunikniona. W propagandzie tej międzynarodowe żydostwo używa wszelkich środków, wykorzystuje wszystko, co sprzeciwia się tendencji do jakiejkolwiek konsolidacji i porozumienia między państwami. W ten sposób nieprzerwanie, ale pewnie rośnie wśród tutejszej opinii publicznej przekonanie, że Niemcy i ich faszystowscy satelici są wrogami, których demokratyczny świat musi pokonać. Jerzy Potocki, ambasador Rzeczypospolitej Polskiej.